Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj nie będziemy rozmawiać o tym dużym akwarium, które jest za mną, tylko porozmawiamy sobie o kostce. To akwarium otrzymałem, żeby coś z nim zrobić. No i dzisiaj będzie ruszał projekt, żeby to akwarium postawić na nogi i coś z tego zbiorniczka małego wykrzesać. W tym akwarium będzie pływał yy, z bojownik. No i plan mamy, plan mam taki, aby nie montować tutaj filtra. Zobaczymy jeszcze, jak ja to wszystko rozegram. Oczywiście będę wszystkie swoje poczynania pokazywał na swoim tutaj kanale. No i jestem też ciekaw może waszych propozycji, bo nie mam doświadczenia z takimi małymi zbiornikami. Takie małe akwaria w zasadzie można by rzec, że miałem ze trzydzieści lat temu, jak zaczynałem z akwarystyką. Ale nie oszukujmy się, to nie było czym się chwalić, a teraz pasuje zrobić to tak, żeby fajnie wyglądało. No i to jest nie lada wyzwanie dla mnie, a żeby to mogło funkcjonować przez dłuższy czas, bez jakiejś tam większej ingerencji. Dlatego no jestem ciekaw, czy zechcecie mi tutaj pomóc, jakbym mógł to wszystko rozegrać. E, tak jak mówię, będzie to akwarium dla bojownika. E, jest dosyć mocno oświetlone to akwarium. Ja w tym momencie wam tutaj nie będę tego otwierał. Z czasem te filmy, które będą się pojawiały na mojej akwa- moim kanale o tym akwarium, no to zechcę wtedy wszystko dokładnie opowiedzieć, co robię, jak robię i dlaczego tak robię. Dotychczas to akwarium funkcjonowało, myślę, że około rok czasu. Pierwotna wersja, bo ich było już kilka, pierwotna wersja wystartowała całkiem nieźle. Rośliny szybko się rozrosły, fajnie to wyglądało, no ale stwierdziliśmy, że mocno zarosło. Tutaj jest jeszcze filtr na tylnej ścianie, taki przelewowy, panelowy, który zabiera dosyć mocno miejsca temu zbiornikowi i tak małemu. Dlatego zechcę to wyciąć i spróbować zrobić to bez filtra. A jeżeli stwierdzę, że ten filtr będzie tutaj potrzebny, to dodam jakiś mały wewnętrzny i nie będzie potrzeba ograniczać tego miejsca. Rośliny oczywiście mało wymagające, ale szybko rosnące, żeby zjadały tutaj te wszelkie zanieczyszczości, zanieczyszczenia gromadzące się z przemiany materii.
No i cóż, jak macie, tak jak mówię, propozycję, jakby zacząć, zająć się tym zbiornikiem, jak ruszyć temat. Oczywiście ja też mam swoje pomysły, ale jestem ciekaw bardziej doświadczonych w tematyce takich małych baniaków. No i myślę, że wspólnie coś tutaj zdziałamy, także oglądajcie, co ja tutaj z tego wykrzesam. Myślę, że filmy będą się pojawiały z czasem na moim kanale, a taka ostateczna wersja tego zbiornika, bo potem to akwarium trafi w docelowe miejsce młodych akwarystów i myślę, że będzie u mnie około miesiąca, a dalej będziecie mogli oglądać, co z tym zbiornikiem się dzieje już nie u mnie. Także zapraszam Was na kolejne filmy.